Dzień dobry wiosno. Wyblaszyło się trochę dzisiaj już, mimo tak wczesnej w miarę godziny. Pierwszy hol na mojej windzie w tym roku. No jedyny dzisiaj, bo się wypiąłem gdzieś tam w połowie już, bo przeszedłem przez zdrowy komin. Cholernie zimno dzisiaj. Jezu, jak zimno do góry. Zresztą podobnie było w drugie święto, kiedy wreszcie po dziesięciu latach udało się zrobić latany poniedziałek przez Pata. Dzisiaj Pata nie ma. Jedzie do Tamary. No a ja się wyholowałem. Gdzieś koło dwunastej czterdzieści. Pokręciłem się z pięćdziesiąt minut wokół lotniska, zanim szło zrobić solidną podstawę. A potem, potem nie wiedziałem, gdzie odbić, bo wieje dzisiaj północny zachód. I to jest takie spychanie w kierunku Częstochowy Wielunia. Ale kłopot taki, że dzisiaj wojaki sobie aktywowały, no jeszcze fajnie fuka, aktywowały sobie strefę e, z sufitem tysiąc metrów. No i trzeba było wybrać mniejsze zło. Wygrała logistyka. Poleciałem odwiedzić Froda w Grabowie. E, ale nie lądowałem. Poleciałem w kierunku Wieruszowa. Pięknie tutaj pusto dzisiaj, nie? Chociaż szybowce się holowały. A potem poleciałem w stronę Kępna i z Kępna pociągiem do Ostrowa. Z Ostrowa klasycznie taksa na lotnisko i mam godzinę siedemnastą pięć i jestem już na miejscu. Po trzech godzinach lotu jakieś pięćdziesiąt pięć, nie wiem, pięćdziesiąt parę kilometrów. E, no i fajnie było, tylko kuźwa zimno. Trzeba jednak doczekać. A, jeszcze taka wzmianka, chyba się starzeję. Normalnie nabywam choroby lokomocyjnej, nie wiem, co mi jest grane. Macie jakieś patenty na to? Jakieś tablety, co to nie usypiają? No normalnie czuję dyskomfort po trzech godzinach lotu w powietrzu. Dziwna sprawa. Do następnego, cześć.